Dzień dobry, więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Subaru Legacy. W zależności od roku produkcji Legacy trzeci występuje z dwulitrowy silnik wolnossący o mocy od stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Z ten sam silnik, ale z turbinami i mocą od dwustu sześćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu kilometrów. Z. Asortyment atmosferyczny jest kontynuowany przez jednostkę dwa i pięć dziesiątych litra i sto siedemdziesiąt litrów z. Kompletuje trzylitrowy sześciocylindrowy silnik o mocy dwieście dwadzieścia kilometrów. Z. Mechanika występuje we wszystkich wariantach, z wyjątkiem trzylitrowego, jest tylko automatyczna skrzynia biegów. To był przełom lat dziewięćdziesiątych i zer. Subaru nie wspięło się jeszcze na kategorię premium, więc sprzęt jest odpowiedni. Wiele wersji nie posiada tempomatu i systemów wspomagających kierowcę, nawet kontroli trakcji, a jako klasa nie ma dwustrefowej klimatyzacji. Nawet w topowej wersji nie ma elektrycznego napędu przednich foteli, bo nie ma na przykład tylnych poduszek powietrznych. Ogólnie rzecz biorąc, maksymalny poziom wydajności Legacy odpowiada obecnie średniej konfiguracji budżetowego sedana Renault lub Hyundai. Różnica polega na tym, że Renault i Hyundai w swoich środkowych wersjach mają na przykład kamerę cofania. Można tego dokonać wyłącznie samodzielnie. A to dość dziwne, bo inne japońskie samochody tamtych lat, jak Corolla Fielder, posiadały zarówno standardową nawigację, jak i odtwarzacz D V D. Subaru jest zadowolone, dziękuję, nie z magnetofonu kasetowego. Za połysk wnętrza Legacy trzy odpowiadają skórzane i tandetne wstawki imitujące drewno. Nie ma wielkich nadziei na bezpieczeństwo obojga. Nawet najmłodsze egzemplarze na rynku mają już drugą dekadę. O jakim bezpieczeństwie możemy mówić? Ale pozwól, aby twoje serce wyścigowe rozgrzało kierownicę Momo. Cecha Subaru z tamtych lat, którą można znaleźć w prawie wszystkich wersjach. Nie ma z tego żadnych szczególnych korzyści, ale duch szybkich i wściekłych oraz Need for Speed Underground jest z tym. Warto od razu powiedzieć, nie ma mowy o odleżynach u dzieci, które pojawiają się w pierwszych latach posiadania. Nie ma też mowy o jakiejkolwiek systematyzacji i klasyfikacji problemów. Dwadzieścialetni samochód może rozpaść się w każdej chwili i w każdej sytuacji. Jest kilka ogólnych kwestii, na które zdecydowanie warto zwrócić uwagę: pasek oleju i rozrządu. Silniki typu boxer, zwłaszcza dwa i pięć dziesiątych litrowe, nie radzą sobie z brakiem oleju, więc im częściej wymieniasz olej, tym dłużej silnik się wyczerpuje. To samo z paskiem rozrządu. Szczególną uwagę należy zwrócić na jego stan i nie zwlekać z wymianą. Jeśli pęknie na tej samej jednostce o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra, zgięcie zaworów jest nieuniknione.
Świece. Drogie, a wymiana jest kłopotliwa, szczególnie w przypadku silników dwa i zero dziesiątych z doładowaniem i wolnossących dwa i pięć dziesiątych litra. Prawie połowę silnika trzeba będzie zdemontować. Dbaj więc o czystość paliwa. Zniszczenie świec zapłonowych to tylko kwestia jednego nieudanego zatankowania. Korozja. Nawet bez dodatkowego cynkowania korpus wytrzyma lata. Ale nie dotyczy to samochodów i, niestety, kombi odrestaurowanych po wypadku. Ich piąte drzwi pokryte są zakrętkami z mleka szafranowego, znacznie wcześniej niż pokrywa bagażnika sedana. Wycieki ze wspomagania kierownicy są dość powszechne. Na szczęście zestawy naprawcze często są dostępne w podobnej cenie. Nie ma potrzeby zmiany zespołu stojaka. Nie ma żadnych specjalnych problemów z zawieszeniem. W codziennej eksploatacji amortyzatory wytrzymują ponad sześćdziesiąt kilometrów, wahacze ponad dwieście tysięcy. Być może warto szczególnie zwrócić uwagę na osłony przegubów homokinetycznych, bo gumki są tanie, ale same granaty już nie. Brud zatka się w podartych butach, a żywotność przegubów homokinetycznych spadnie. Więc uważaj, kupno Subaru Legacy trzecia to zawsze loteria i niespodzianka. Samochód jest stary i dość zniszczony. Kochali go młodzi i seksowni, którzy wypalali się na drogach i nie mieli środków na terminowe i wysokiej jakości utrzymanie. Przed zakupem dokładnie obejrzyj pojazd i sprawdź jego historię. Jeśli znajdziesz opcję na żywo, zachwyci cię ona swoim sportowym charakterem. W ruchu samochód przypomina rakietę. Przyspieszenie do stu czterdziestu i niewpadnięcie w poślizg nic jej nie kosztuje. Napęd na cztery koła i solidne opony utrzymują go stabilnie na podłożu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części, absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.